Już po raz drugi odbył się konkurs Uzależnienia dwudziestego pierwszego wieku. Jury oceniało pracę w trzech kategoriach: plastycznej, fotograficznej oraz filmowej.
Wpłynęły do nas prace z Gdyni, z Gdańska, z Sopotu, oczywiście z powiatu wejherowskiego. W tym roku no już stało się naturalne, że, że również zorganizujemy ten konkurs. W tym roku druga edycja, drugi pomorski i wpłynęło trzysta sześćdziesiąt pięć prac. Mamy dziesięć filmów i prace z gimnazjum w znacznej większości, ale również prace ze szkół ponadgimnazjalnych miło nas zaskoczyły, bo czterdzieści osiem prac i również ze szkół podstawowych.
Finał konkursu dotyczącego uzależnień połączono z finałem innego konkursu realizowanego od ośmiu lat konkursu pod hasłem Prawa Człowieka oczami tolerancji.
Trzeba zwrócić uwagę też na, na tematy, które podejmuje młodzież, na prawo do miłości w wieku dojrzałym, już nie mówiąc osób starszych, szacunek.
Ze względu na ogromną liczbę prac, jakie wpłynęły na konkurs o tematyce uzależnień, przed rozpoczęciem uroczystości finałowej zorganizowano warsztaty z młodzieżą, które poprowadzili psycholog Paweł Brzeziński oraz informatyk Jakub Ubych. Tematyka dotyczyła przede wszystkim uzależnień związanych z internetem oraz wypływających z niego zagrożeń.
Opowiadają o zagrożeniach, przeprowadzają z młodzieżą test, na ile jest już uzależniona, a na ile jest już czerwona lampka, jak również sposoby, jak sobie radzić z tym uzależnieniem, również kilka wskazówek dla psychologów, pedagogów, dyrektorów, no a przede wszystkim rodziców.
Na obydwa konkursy wpłynęło łącznie czterysta dwadzieścia pięć prac, z czego aż trzysta sześćdziesiąt dwie prace dotyczyły tematyki związanej z uzależnieniami dwudziestego pierwszego wieku. Organizatorem konkursów jest Powiatowy Zespół Placówek Oświatowo-Wychowawczych w Wejherowie.